Chcę przede wszystkim budować świadomość, na tym mi najbardziej zależy i bardzo gorąco zapraszam wszystkich do pomocy w tym przedsięwzięciu. Pokolenie X Y Z nie może się ze sobą porozumieć kompletnie. Przed chwilą rozmawialiśmy o obrączce, o takim ringu wkładanym na palec, za pomocą którego tak naprawdę jesteśmy w stanie transmitować wszystko, o pasce Myjo, która jest w stanie nam przedstawiać czy podawać do, dowolne rzeczy. Drukarki trzy D to już reklamowana kwestia. Chcę powiedzieć o tym, że pokolenie lat dwadzieścia, osiemnaście, dwadzieścia dwa żyje w świecie przyszłości. Mój świat lat czterdzieści, czterdzieści pięć i powyżej jakby nie dostrzega zmian, które zachodzą i innowacje technologiczne za chwilę nas zaskoczą. Natomiast to pokolenie czterdzieści pięć plus bardzo dużo może powiedzieć na temat innowacji społecznych. Tego, że wraca do natury, że zwraca uwagę na to, co je, w czym się kąpie, jaki używa e, chociażby zaprawy tynku do budowania własnych domów, bo chce żyć w świecie ekologicznym. E, matki zwracają uwagę na to, co wkładają dzieciom do, do zupy, bo jest coraz więcej alergii. To pokolenie myśli o innowacjach społecznych. Jest jeszcze trzeci obszar, który nas wszystkich wkrótce połączy. To zdecydowanie kwestia zrównoważonego rozwoju. Tylko nie mówimy o nim w taki patetyczny sposób, zrównoważony rozwój. Po prostu jesteśmy odpowiedzialni za to, jak będzie wyglądała nasza przyszłość, ale odpowiedzialność to już dzisiaj, to teraz. Przyszłość zaczyna się teraz i serdecznie zapraszam do kształtowania tej przyszłości razem. Wszystkich.